Wielkanoc już za miesiąc, warto więc zabrać się za przygotowanie świątecznych ozdób. Jak je zrobić, najlepiej wiedzą panie z koła gospodyń wiejskich w Chojnem pod Sieradzem. Raz w tygodniu przychodzą na jajeczkowanie, jak nazywają swoje spotkania.
Bardzo lubimy przebywać wspólnie z dziewczynami przy herbatce. Wymyślamy wtedy przeróżne fajne rzeczy. Zabijamy trochę czasu wolnego, no, którego na wsi jest mało, ale zawsze sobie tę jeden godzinkę czy dwie tygodniowo wygospodarujemy.
Jajeczkowanie nawiązuje oczywiście do symbolu świąt, czyli jajek. Panie z koła gospodyń wiejskich z Chojnego same przygotowują ozdoby na stół i kartki. Teraz najważniejsze są oczywiście pisanki, jednak nie ma wśród nich tych zupełnie tradycyjnych. Elżbieta Krupa ozdabia styropianowe jajka techniką filcowania na sucho. Potrzebne są do tego igły, którymi wbija się wełnę czesankową. Wzory wykonuje już pojedynczą igłą. Pani Ela zapewnia, że to wcale nie jest takie trudne.
To jest żmudne. To trzeba po prostu troszeczkę czasu i bez nerw. I to idzie po prostu pięknie. Ja uważam, że każdy to powinien i ja przekazuję tutaj młodym dziewczynom też, żeby się nauczyły, bo myśmy tutaj już pracowały. No i dlatego mam nadzieję, że pokolenie młodsze też to kiedyś będzie robiło.
Najmłodsza pięcioletnia Julka filcowaniem jeszcze się nie zajmuje. Znalazła sobie inną metodę ozdabiania pisanek. A co to jest dekoracja?
Takie coś. Takie coś, co się ozdabia.
A to po co się to robi?
Na Wielkanoc, żeby było pięknie.
Julia uczy się od gospodyń z Chojnego oklejania wydmuszek sznurkami z kolorowej bibuły. Skręcenie takiego sznurka wymaga sporo wprawy, ale panie znalazły na to dość oryginalny sposób.
Ja mam wprawę, to możesz kręcić. My, żeby nie kręcić ręcznie tej bibuły, wymyśliliśmy sobie wiertarkę. I naprawdę robimy sobie przepiękne wydmuszki z bibuły. To nic nie kosztuje, bo to można zrobić na wydmuszce z jajka. Bibuła kosztuje złotówkę, więc naprawdę można wyczarować piękne rzeczy.
Każda z pań specjalizuje się w innej technice. Bogumiła Woźniak ozdabia jajka metodą decoupage. Wystarczy zwykła serwetka w kwiaty, odpowiedni klej i oryginalna ozdoba gotowa. No, przyda się jeszcze odrobina cierpliwości i zdolności manualne. Rzeczywiście każdy może nauczyć się tego, co wy tu robicie.
Każdy może. Każdy może, kto ma troszeczkę takiej choćby drobnej smykałki, coś w ręcach, bo wiadomo, że to trzeba maleńkimi nożyczkami wycinać takie Maleńkie rzeczy, że to po prostu no, troszeczkę może drygu, troszeczkę, ale tak to każdy wytnie kwiatuszka i przyklei, <laughs> prawda? Trzeba mieć, wiadomo, odpowiednie preparaty, głównie to, bo na zwykły klej, na zwykłe coś takiego to nie działa.
Panie pomagają sobie i doradzają, więc praca idzie im gładko. Jajeczkowanie nawiązuje do tradycji polskiej wsi nie tyle przez stosowane techniki zdobienia. W Chojnem chodzi raczej o to, by robić to wspólnie.
O tak, to tak, my tu nie możemy się rozejść. Jak się spotkamy, to gadamy i gadamy, przegadalibyśmy bardzo, bardzo długo. Zawsze jest jakiś temat, żeby porozmawiać przy okazji.
A mężowie nie są trochę zazdrośni o te babskie wieczory?
No może trochę tak. Może trochę tak, a może i dużo.
Warto spróbować, że niektórzy mówią, że a ja nie zrobię, nie potrafię. Jeżeli nie zobaczymy i sami nie zrobimy, no to wiadomo, że nie będziemy mogli tego zrobić. A warto to robić, bo to uspokaja nerwy.
Jednak gospodynie z Chojnego uważają, że warto. Na każdym spotkaniu uczą się czegoś nowego. Teraz właśnie poznają metodę papieroplastyki nazywaną quillingiem. Tworzy się nią kwiaty ze spiralnie zwiniętych pasków kolorowego papieru. Służą do tego specjalne widełki. Jednak panie znalazły prostszy i tańszy sposób. Wystarczy naciąć zwykłą wykałaczkę. Chętnie dzielą się swoją wiedzą, a chętnych do nauki zapraszają na swojego fanpage'a.